W ostatnich trzydziestu dniach złoto ustanowiło historyczny rekord, ale jednak jego cena spadła już o ponad sto dolarów za uncję. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To jest korekta, czy co, dzieje się coś więcej, jeżeli chodzi o cena, cenę złota?
Najprawdopodobniej jest to korekta, natomiast ma ona dosyć mocne podłoża związane zarówno z fundamentami, jak i taką sytuacją na rynku, ponieważ warto zwrócić uwagę na to, że pomimo tego, że mieliśmy na świecie bardzo wysokie stopy procentowe, które już zaczynają być powoli redukowane, to jednak trzeba zwrócić uwagę na to, że popyt wśród banków centralnych był bardzo, bardzo duży, a prym w zakupach złota ze strony banków centralnych wiódł Ludowy Bank Chin. I przez osiemnaście miesięcy z miesiąca na miesiąc Ludowy Bank Chin zwiększał swoją ekspozycję w złocie, jeżeli chodzi o swoje rezerwy. Natomiast maj był pierwszym właśnie miesiącem od osiemnastu miesięcy, w którym Ludowy Bank Chin nie zakupił złota, więc to spowodowało tak naprawdę dosyć dużą niepewność wśród inwestorów co do kontynuacji trendu wzrostowego na rynku złota, a do tego oczywiście dołożyły się bardzo mocne dane z amerykańskiego rynku pracy, które zmniejszyły szanse na obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, bo jeszcze niedawno oczekiwano tego, że pierwsza obniżka będzie miała miejsce we wrześniu, natomiast oczekiwania przesunęły się dopiero na listopad, więc jakby ta perspektywa utrzymania wysokich stóp procentowych przez dłuższy czas powoduje, że mamy taki moment zastoju na złocie, natomiast raczej powinniśmy oczekiwać kontynuacji trendu zakupu przez banki centralne, czyli jakby banki centralne będą odchodzić po części od amerykańskiego dolara w rezerwach. Oczywiście dolar pozostanie tym kluczowym, tą kluczową rezerwą wśród wielu banków centralnych, ale jednak ta ekspozycja na ten, na amerykańskiego dolara będzie się zmniejszać i tą drugą ekspozycją będzie najprawdopodobniej złoto. Więc pod tym względem tego trendu można, można oczekiwać kontynuacji tego trendu. Natomiast jeżeli chodzi o stopy procentowe, no to jednak trzeba zwrócić uwagę na to, że Europejski Bank Centralny zdecydował się ostatecznie na cięcie stóp procentowych i prawdopodobnie w tym roku obetnie stopy jeszcze raz lub dwa razy. Rezerwa Federalna oczywiście gdzieś tam te oczekiwania się przesunęły, ale myślę, że na koniec wakacji ponownie zacznie być głośno na temat obniżek i być może Rezerwa Federalna zdecyduje się na cięcie stóp procentowych we wrześniu, więc no to są takie czynniki, które gdzieś tam pokazują, że raczej to, co obserwujemy w tym momencie na złocie, to jest tylko i wyłącznie korekta i jest jeszcze szansa na to, że zauważymy nowe historyczne szczyty w tym roku.
A spójrzmy na inwestowanie w złoto z perspektywy polskich inwestorów, no zwłaszcza, że złoty osłabił się wobec dolara i to jest też różnica na mniej więcej dziesięć groszy na dolarze. Jak jest z opłacalnością inwestowania w złoto?
Tak, w przypadku, w przypadku inwestowania w złoto, w polskich złotych, no najprawdopodobniej już minął ten najlepszy czas na inwestowanie w złoto. Jeżeli sobie popatrzymy tutaj na wykres, no to widzimy wykres złota, bardzo wyraźne wzrosty od lutego tego roku, czyli byliśmy jeszcze tutaj w okolicach dwóch tysięcy dolarów za jedną uncję, natomiast sięgnęliśmy już poziomów niemal dwa i pół tysiąca dolarów za jedną uncję. Natomiast jeśli popatrzymy sobie na złotego, no to tutaj ten wykres pomarańczowy no pokazuje, że tu w tych okolicach, prawda, przy historycznych szczytach mieliśmy złotego w okolicach trzy dolara po trzy dziewięćdziesiąt, natomiast no teraz jest już to blisko poziomu cztery złote i cztery grosze, więc teoretycznie ten najlepszy moment na inwestycje w złoto już minął. Natomiast, natomiast no trzeba też zauważyć, że najprawdopodobniej w okresie letnim złoto może zyskać na wartości ze względu na te czynniki związane z potencjalną presją na obniżki stóp procentowych i również trzeba zwrócić uwagę na to, że mamy również sezonowo dosyć słabego złotego w okresie letnim, więc oczywiście jest tutaj szansa na to, żeby, żeby to złoto, złoto jeszcze relatywnie tanio kupić. Natomiast też trzeba pamiętać o tym, że inwestycja w złoto powinna być traktowana jako inwestycja długoterminowa, więc takie fluktuacje tygodniowe czy miesięczne nie powinny nas tutaj jakoś bardzo martwić, więc to, że jakby ten najlepszy moment przynajmniej w ostatnich miesiącach minął na kupno złota, biorąc pod uwagę sytuację walutową, no to nie można wykluczyć tego, że jeszcze za kilka miesięcy złoto ponownie będzie relatywnie tanie w ujęciu polskiego złotego, bo jednak po okresie wakacyjnym, biorąc pod uwagę sytuację fundamentalną polskiego złotego, być może zauważymy jeszcze raz spadek złotego dolara poniżej czterech złotych za jedną jednostkę walutową.
Jak więc dalece jest realne, że ustanowiony zostanie rekord dziesięć tysięcy złotych za uncję złota?
Myślę, że jest to kwestia czasu. Trudno powiedzieć, czy to będzie perspektywa najbliższych trzech miesięcy, czy do końca tego roku, czy raczej to będzie kwestia początku przyszłego roku. Natomiast myślę, że do tego poziomu jakby dotrzemy w najbliższym, w najbliższych, w najbliższym czasie, więc jakby tutaj pod tym względem myślę, że jest tu szansa na osiągnięcie tego poziomu.
O cenach złota rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.